Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witajcie, kochani, w piątym dniu rekolekcji, który nosi tytuł Duch Święty zstąpi na Ciebie i moc Najwyższego osłoni Cię.
Moi drodzy, na początku każdej medytacji jest modlitwa do Ducha Świętego. Już mówiliśmy o tym we wprowadzeniu, że jest to bardzo ważny moment. Trzeba uświadomić sobie, że sami bez pomocy Ducha Świętego nic nie możemy uczynić. I jednocześnie od razu pójść w duchu wdzięczności, że jeśli nam udaje się przeżywać już ten kolejny dzień rekolekcji, to jest to dziełem i owocem Ducha Świętego, bo On jest sprawcą chcenia i działania w nas. Dlatego miejmy świadomość, że Duch Święty jest z nami, jest przy nas i chce nas prowadzić.
W tej pięknej pieśni Pomódl się Miriam śpiewamy: gdzie Ty jesteś, zstępuje Duch Święty. My tutaj w Archidiecezji Poznańskiej bardzo mocno doświadczamy wiele wspólnot charyzmatycznych właśnie wchodzi na tą drogę oddania się Matce Bożej, ponieważ doświadcza, że z Maryją, tam gdzie ona jest, obficie zstępuje Duch Święty. Niech ten Duch Święty zstąpi na Ciebie, na każdego i na każdą z Was.
I niech was prowadzi i przemienia. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dzień piąty rekolekcji, które są duchowym aktem przygotowującym do całkowitego oddania się Matce Bożej. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź, oświeć mrok umysłu, porusz moje serce, pokaż drogę do Jezusa, pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Obietnica, którą Bóg daje Maryi w słowach Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię, jest też obietnicą dla nas. W sposób szczególny jest to obietnica dla każdego, kto wejdzie do niepokalanego serca Maryi przez akt całkowitego oddania.
W pięknej pieśni Wspólnoty Miłości Ukrzyżowanej noszącej tytuł Pomódl się Miriam, do Maryi zostają skierowane słowa: Gdzie Ty jesteś, zstępuje Duch Święty. Gdzie Ty jesteś, niebo staje się. Święty Ludwik de Montfort pisze, że Duch Święty zstąpi z całą obfitością swoich darów na duszę, w której dostrzeże odbicie Maryi. Złota zasada rozeznania duchowego, praktykowana przez ojców Kościoła oraz świętych, mówi: wybierając między różnymi rzeczami, wybierz tę, która przynosi ci więcej Ducha Świętego. Zdaniem świętego Ludwika de Montforta nie ma niczego, co by mogło przynieść nam więcej Ducha Świętego niż oddanie się Maryi. Dlaczego tak jest? Ponieważ na żadne stworzenie Duch Święty nie zstąpił pełniej i obficiej niż na Maryję. Oddając się jej, zaczynasz uczestniczyć w tym wylaniu Ducha Świętego, które jest jej udziałem. Kościół nazywa Maryję przybytkiem Ducha Świętego, wyrażając w ten sposób prawdę, że Duch Święty zamieszkał w Maryi i w niej nieustannie przebywa. Niepokalane serce Maryi jest duchowym wieczernikiem, do którego wchodzimy, aby przygotować się na przyjęcie daru nowej Pięćdziesiątnicy Ducha Świętego. Do tego duchowego wieczernika wchodzimy poprzez akt osobistego poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi. Pierwszym owocem bycia w Maryi jest oczyszczenie. Aby móc nas ocalić, Duch Święty musi nas przekonać o grzechu. To, co w nas najciemniejsze, co jest zagrożeniem dla życia duchowego, powinniśmy oddać jako pierwsze już na samym początku. Uznając i oddając to, co w nas najciemniejsze, otwieramy się na oczyszczające działanie Ducha Świętego.
Lektura duchowa z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Chociaż mnie dobrze rozumiecie, dusze wybrane, chcę jednak mówić do was bardziej otwarcie. Nie powierzajcie złota waszej miłości, srebra czystości, zdrojów łask niebieskich ani wina waszych zasług i cnót dziurawemu worowi, starej, połamanej skrzyni, naczyniu zepsutemu i skażonemu, jakim jesteście. Inaczej złupią was złodzieje, czyli szatani, którzy na to dniem i nocą czyhają. Inaczej najczystsze Boże dary popsujecie złą wonią miłości własnej, zbytniej sobie ufności i samowoli. W łono i serce Maryi. Tu wlejcie wszystkie wasze skarby, łaski i cnoty. To jest naczynie duchowe, naczynie czcigodne, naczynie osobliwego nabożeństwa. Odkąd Bóg sam we własnej osobie ze wszystkimi swymi doskonałościami zamknął się w tym naczyniu, stało się ono w pełni duchowe, stało się mieszkaniem duchowym najbardziej uduchowionych dusz, dusz najświetniejszych łagodnością, łaskami i cnotami i chwalebnym tronem największych książąt wieczności. Stało się naczyniem i szczególnego nabożeństwa mieszkaniem. Wreszcie stało się ono bogate jak niby dom złoty, mocne jak wieża Dawidowa, czyste jak wieża z kości słoniowej. O, jakże szczęśliwy jest człowiek, co wszystko oddał Maryi, który się Maryi ze wszystkim i we wszystkim powierza i dla niej zatraca. Całkowicie należy on już do Maryi, a Maryja do niego. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numery sto siedemdziesiąt osiem sto siedemdziesiąt dziewięć. Kiedyż nadejdą owe czasy szczęśliwe, rzekł pewien wielki czciciel Maryi, kiedyż nadejdą owe czasy szczęśliwe, gdy Maryja zostanie ustanowiona Panią i władczynią serc, by je zupełnie poddać panowaniu wielkiego i jedynego Jezusa. Kiedyż dusze będą tak oddychać Maryją, jak ciało oddycha powietrzem. Wtedy to dopiero staną się cuda na tym padole, kiedy Duch Święty, znajdując swą najdroższą oblubienicę, jakby odzwierciedloną w duszach, zstąpi na nie z całą obfitością i napełni je swymi darami, zwłaszcza darem mądrości, by przez nie dokonywać cudów łaski. Kiedyż nadejdą owe czasy szczęśliwe, ów wiek Maryi, gdy dusze wybrane i przez Maryję wyproszone u Najwyższego, same się zatracając w otchłani jej wnętrza, staną się żywymi jej obrazami, by kochać i wielbić Jezusa Chrystusa. Czasy te nadejdą dopiero wówczas, gdy ludzie poznają i praktykować będą nabożeństwo, którego nauczę. Niech przyjdzie królestwo Twoje. Niech przyjdzie królestwo Maryi.
Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny numer dwieście siedemnaście. Z dzienników Alicji Lenczewskiej. Chrześcijanie i Kościół muszą być ukrzyżowani, aby dopełniła się ofiara moja i aby nastąpiło zmartwychwstanie ludzkości w Duchu Świętym. Będę umierał powtórnie w ludzie moim, aby Duch Święty odrodził ludzkość. Jest czas ofiary Kościoła, czas ofiary chrześcijan, czas ofiary krzyżowej mojego ciała, jakim jest Kościół. Dlatego potrzebne jest świadectwo wiary, modlitwa i umartwienie w intencji ratowania ludzkości i świata przed zatraceniem w szatanie. Kościół musi obumrzeć, aby odrodzić się na nowo przez zmartwychwstanie w pełni mocy Bożej i zajaśnieć blaskiem Ducha Świętego. Nie lękaj się krzyża. Stań pod nim ufnie i z miłością spoglądaj na nadchodzący świt zmartwychwstania. Czas łaski trwa. To czas na nawrócenie, na opamiętanie, na ocalenie wielu przez ofiarę synów moich i córek, dzieci miłości. Każdy, kto stanie pod krzyżem, kto przyjmie krzyż, jest razem z Maryją, Matką boleści, która pomoże wytrwać w miłości i ofiarowaniu. Przez nią powtórnie przyjdę na świat w blasku i mocy jako zwycięzca i król. Słowo pouczenia numer czterysta dwadzieścia. Światło z Fatimy. trzynastego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Matka Boża prosi o to, aby poświęcić Rosję jej niepokalanemu sercu. To jest pierwsza prośba związana z aktem poświęcenia niepokalanemu sercu. Zanim objawiona zostanie prośba o poświęcenie świata oraz prośba o nasze osobiste poświęcenie, Maryja prosi o poświęcenie Rosji. Poza znaczeniem dosłownym, możemy w tym dostrzec także znaczenie symboliczne. Maryja prosi, aby oddać jej najpierw to, co jest najbardziej zagrożone i co samo jest największym zagrożeniem. Jakie stąd płynie dla nas światło? Maryja kieruje nasz wzrok na miejsce, w którym wzmógł się grzech, ponieważ tam najbardziej potrzeba, aby jeszcze obficiej rozlała się łaska. Historia prośby o poświęcenie Rosji ukazuje druzgocące konsekwencje odrzucenia wezwania do takiego oddania. Maryja nieustannie prosi, aby w pierwszej kolejności oddać jej to, co może stać się źródłem zła, krzywdy i grzechu. Od tego mamy zacząć.
Wezwanie dnia. Gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska, mówi Pismo Święte. Duch Święty może zstąpić w Twoją nędzę. Trzeba ją tylko uznać i oddać. Oddaj dziś Maryi to, co masz w sobie najciemniejszego. Oddaj to, co jest cieniem, grzechem, niebezpieczeństwem lub potencjalnym źródłem zła. Uczyń to własnymi słowami lub użyj tej oto modlitwy. Maryjo, która przychodzisz, aby ratować, ocalać i chronić. Poświęcam Twojemu niepokalanemu sercu najciemniejsze zakamarki mojej duszy. Oddaję Ci moje grzechy, moje nieczyste intencje, mój egoizm, pychę oraz nieuporządkowaną miłość własną. Oddaję Ci na własność to wszystko, co jest moim grzesznym przywiązaniem oraz zniewoleniem. Oddaję Ci całą moją ciemność oraz całą moją nędzę. Złóż to wszystko pod stopy swojego Syna, aby w całym moim życiu zwyciężyła miłość Jezusa. Maryjo, niech przez Twoje wstawiennictwo stąpi na mnie Duch Święty, niech przez Twoje niepokalane serce osłoni mnie moc Najwyższego. Amen. Światło Słowa. Z Ewangelii według świętego Marka. Wszedłszy do świątyni, zaczął wyrzucać tych, którzy sprzedawali i kupowali w świątyni. Potem uczył ich mówiąc: czyż nie jest napisane, dom mój ma być domem modlitwy dla wszystkich narodów, lecz wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców. Mały wieczernik modlitwy. Modlitwa jest domem Ducha Świętego. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji.
Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi, strzeże i broni od wszelkiego zła Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Piąty dzień już za nami, dzień medytacji. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego cię osłoni. Ciekawy jestem, jak Duch Święty was prowadzi już do, do tego momentu, prawda?
Tak, codziennie modlimy się do Ducha Świętego. Ta Jego obecność nas tutaj wypełnia.
No to przecież są te pierwsze słowa, które Maryja usłyszała: Duch Święty zstąpi na ciebie, nie bój się, Maryjo. I do nas Pan Bóg też, myślę, że przemawia. Podczas tych rekolekcji mieliśmy dużo takich świadectw, że w taki sposób łagodny, nie jest to jakiś sposób gwałtowny, ale większość tych świadectw była, że to Duch Święty działa bardzo, bardzo łagodnie. Kiedy myślę o Duchu Świętym, to, to no, nie sposób znowu nie iść do przodu, pomijając Jego osobę. Choć jest nieco taki zapomniany.
Tak.
Może, może bardziej Pan Jezus, do Jezusa mamy, oczywiście to jest jeden Bóg, do którego się modlimy, gdy się modlimy do Jezusa, to Duch Święty również w nas się modli. Gdy się modlimy do Ojca, to i Jezus, i Duch Święty również w nas wtedy uwielbiają i modlą się. Natomiast chciałbym tak porównać może trochę to działanie Ducha Świętego do takiego przykładu. Może ktoś z Was pływał łódkami albo jachtami, to kiedy otrzymujemy bierzmowanie, kiedy mówimy o tej pełni darów Ducha Świętego, otrzymujemy sakrament bierzmowania, to jakbyśmy Dostali ten wiatr Ducha Świętego, ale uwaga, to nie znaczy, że go nie otrzymaliśmy już na Chrzcie Świętym. Natomiast w bierzmowaniu to ty jesteś sternikiem tego jachtu. To ty daje, dostajesz jakby od Boga ten patent. Popatrz, masz wiatr, masz żagle, masz łódkę czy jacht, masz ludzi często na pokładzie, albo sobie sam pływasz, no jak to tam woli. Masz ludzi i to ty jesteś sternikiem. Ty masz pełne prawo do tego, żeby przez ten patent, który otrzymujesz, sakrament bierzmowania, żeby wyprowadzać na głębokie oceany, żeby prowadzić ludzi, czy doprowadzać ich do jakichś portów. Więc Duch Święty jest bardzo, bardzo dla nas y, potrzebny i kluczowy w tym, abyśmy się poczuli takimi sternikami naszego życia, tymi z patentem, nie takimi, że y, wystraszonymi gdzieś tam z boku, z tyłu, ale Duch Święty mówi do nas, masz pełne prawo, ja będę wiał w te żagle twoich dni, twojego życia. Tylko uwierz w to, że od chwili bierzmowania jestem przy Tobie, jestem z Tobą. Więc tego dnia tak bardzo mocno mówiliśmy też o tym, że to Duch Święty stąpi na Ciebie i Maryja pokazała, co to znaczy być najpiękniejszym kapitanem, nie tylko jakimś sternikiem, ale kapitanem całego okrętu, którym jest Kościół.
I kochani, w kontekście tego też naszego oddania się Matce Bo- Bożej, dwie takie rzeczy mi się wydają kluczowe. Po pierwsze, że to oddanie się, pragnienie, to, że my chcemy brać udział w tych rekolekcjach, to jest łaska Ducha Świętego. To bardzo ważne, żebyśmy to rozumieli, że to nie jest jakaś nasza ludzka inicjatywa, to nie jest pomysł księdza Łukasza, to nie jest pomysł, yy, pomysł pana Adriana czy jakiejś fundacji, tylko to jest łaska Ducha Świętego, wewnętrzne przynaglenie, pobudzenie, natchnienie do tego, żeby zbliżyć się do Matki Bożej.
Pana Adriana. Oczywiście.
Dlaczego? Dlatego, że właśnie zbliżenie się do niej sprowadza na nas intensywnie Ducha Świętego. I to, co jest w tych rekolekcjach przytoczone, ten fragment pieśni, którą chyba każdy z nas zna, Pomódl się Miriam, i tam jest, gdzie Ty jesteś, zstępuje Duch Święty.
No na pewno wielu.
Te słowa, kochani, potwierdza praktyka. Ja chcę Wam tylko powiedzieć te, takie świadectwo t, właśnie tego, jak bardzo intensywnie na tą drogę oddania się Matce Bożej wchodzą osoby i członkowie wspólnot i ruchów charyzmatycznych. I to jest potężny znak, dlatego że wcześniej tego nie było. Tutaj w archidiecezji poznańskiej, akurat w której ja posługuję, Jest kilka ta- takich dużych wspólnot, które w bardzo mocny, konkretny sposób weszły na, na tą drogę oddania. Jest to między innymi Przymierze Miłosierdzia. Cała wspólnota już od kilku lat odnawia co roku to swoje oddanie się Matce Najświętszej. Ojcowie Antonello i Enrique specjalną książkę napisali poświęconą temu przygotowaniu. Ona jeszcze nie wyszła tak publicznie, tylko dla tych właśnie wszystkich członków wspólnot, ale być może też wyjdzie. Ksiądz Marcin Modrzyński, którego miałem łaskę i radość spotkać i poznać, koordynator diecezjalny odnowy w Duchu Świętym, który właśnie jest niezwykle charyzmatycznym kapłanem, który jest bardzo oddany Matce Najświętszej, doświadcza, jak, jak cudownie to oddanie się Matce Bożej współgra z tym otwartością na Ducha Świętego, z podatnością na Jego na, natchnienia. Ksiądz Marcin do tego stopnia mocno tego doświadcza, że nawet sam opracował takie trzydziestotrzydniowe rekolekcje, które nazywają się Jedno Serce. Możecie je sobie też kiedyś też użyć do takiego odnowienia, do pogłębienia. Na stronie jedno serce kropka org możecie sobie tam wejść i posłuchać. Bardzo też Was do tego później oczywiście zachęcam, bo, to, bo tu już jest na tyle dużo, że tu już nic nie dołożymy, ale kiedyś później warto też znać inne takie teksty. Więc naprawdę doświadczamy tego w przestrzeni wspólnot i ruchów, że naprawdę zbliżenie się do Matki Bożej, że owocem zbliżenia się do Matki Bożej jest to, że Duch Święty intensywnie zstępuje i Jego moc naprawdę nas zaczyna wypełniać. I dlatego wielka radość, że jesteśmy w tych rekolekcjach, bo po prostu Ducha Świętego potrzebujemy chyba jak nigdy. I Matka Boża nas poprowadzi do tego, żebyśmy Go otrzymali i żebyśmy Go posłuchali, żebyśmy poszli za każdym Jego nawet najlżejszym natchnieniem.
No i tego Wam życzymy, żebyście zostali takimi sternikami waszego e, życia i, i w Duchu Świętym razem z Maryją bezpiecznie na ten drugi brzeg przepłynęli do Królestwa Ojca.
Lub przefrunęli.
Może być i tak.
No.
Z Panem Bogiem.
Panem Bogiem.